Szanowni Państwo, właśnie obchodzimy uroczyście bardzo podniosłą datę, pięćset pięćdziesiątą rocznicę lokacji miasta Mielca. W obiegu naukowym, ale i tym codziennym funkcjonują dwie daty związane z tym wydarzeniem. siedemnastego marca tysiąc czterysta pięćdziesiątego siódmego roku i osiemnastego listopada tysiąc czterysta siedemdziesiątego roku. Te dwie daty już od okresu międzywojennego są tłumaczone jako daty związane z miejskością miasta Mielca. Postarajmy się teraz w krótkich słowach wytłumaczyć, która z nich co zawierała i co oznaczała. Już w okresie międzywojennym Stanisław Kryczyński, uczeń Mieleckiego Gimnazjum, syn dyrektora Mieleckiej Szkoły Średniej, w swoich pracach drukowanych pisał, że miasto Mielec powstało w roku tysiąc czterysta pięćdziesiątym siódmym. A drugą z dat, rok tysiąc czterysta siedemdziesiąty, tłumaczył tym, że trzeba było powtórnie wystawić akt lokacyjny, powtórnie zaprosić kolonistów, którzy wcześniej nie za bardzo kwapili się do osiedlenia się tutaj w Mielcu, do tego, żeby właśnie w tym miejscu założyli swoje domostwa. Bardzo podobna narracja była dziełem już powojennego autora Edwarda e, Żurka, który twierdził, że wpływ na to mogło mieć również niesprzyjające warunki, a ponadto sąsiedztwo pobliskiego Żochowa i nie tak odległego Przecławia. Dwóch miast, które mogły wpływać na rozwój i na powstanie miasta Mielca. Te dwie teorie, te dwa, te dwie narracje definitywnie odrzucił i zaprezentował swoją w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym profesor Stanisław Brekierz, wybitna postać, nauczyciel mieleckiego liceum, człowiek, który dokonał tłumaczenia jedynego jak dotąd z języka łacińskiego na język polski, tłumaczenia aktu lokacyjnego, który został opublikowany w tym czasopiśmie, w rzeszowskim czasopiśmie w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym. Stanisław Brekierz Kategorycznie odrzucił rok tysiąc czterysta pięćdziesiąty siódmy jako lokację. Definitywnie stwierdził, że akt lokacyjny, czyli miejskość miasta Mielca, to jest rok tysiąc czterysta siedemdziesiąty. Należy się z tym faktem zgodzić. Zaprezentował kilka przesłanek, dlaczego trzeba było czekać trzynaście lat na to, by miasto Mielec powstało. Wymienił tutaj między innymi fakt, że osoba, która wystarała się o zgodę królewską, bo ten rok tysiąc czterysta pięćdziesiąty siódmy to jest właśnie zgoda królewska na to, żeby założyć miasto Mielec. Pamiętajmy, że mówimy o czasach, kiedy do założenia miasta potrzebne były, trzeba było spełnić trzy warunki. Po pierwsze, być właścicielem danego terenu, po drugie, uzyskać właśnie zgodę królewską na założenie miasta, no i po trzecie, wystawić właściwy akt lokacyjny. I rok tysiąc czterysta pięćdziesiąty siódmy to jest właśnie zgoda królewska. Stanisław Brekierz stwierdził, że trzynaście lat oczekiwań to między innymi skutek tego, że około tysiąc czterysta sześćdziesiątego roku zmarł Jan Mielecki, ten, który się wystarał o zgodę królewską. Dodatkowo trzeba pamiętać, że trwała wojna trzynastoletnia, która nie sprzyjała tego typu działaniom. Następnie, i to mamy potwierdzenie w już samym dokumencie lokacyjnym, trzeba było czekać na osiągnięcie pełnoletności przez jednego z dwóch braci mieleckich, którzy byli dziedzicami niepodzielnymi tych terenów, to znaczy wszelkie decyzje musieli podejmować we dwóch. Jeden z nich, Bernardyn, był osobą wówczas niepełnoletnią. Trzeba było poczekać na osiągnięcie przez niego wieku pełnoletności, tak żeby mógł zostać wystawiony właściwy dokument. I nastał rok tysiąc czterysta siedemdziesiąty, kiedy został wystawiony właściwy akt lokacyjny, osiemnastego listopada. I tutaj trzeba stwierdzić jednoznacznie jedną właściwą rzecz, a mianowicie, że proces rozpoznawania miejskości miasta Mielca, jeżeli tak możemy powiedzieć, to jest proces, który trwa nadal. Ostatnie ustalenia zaprezentowane przez pana doktora Piotra Miodunkę e, pokazują, że wystawienie aktu lokacyjnego z roku tysiąc czterysta siedemdziesiątego to było ukoronowanie pewnego procesu, który chyba, można zaryzykować takie stwierdzenie, rozpoczął się już w roku tysiąc czterysta szesnastym. W tymże roku Jan z Mielca wystawił dokument, w którym nadał sołectwo w Rzędzianowicach. To była wieś, która należała do klucza dóbr mieleckich, jednemu z, z najbliższych sobie osób.
W tym dokumencie, chociaż dokument nie jest do końca jasny w, w tym określeniu, ale znalazły się zapisy mówiące o tym, że tenże sołtys uzyskał pewne prawa na osiedlanie rzemieślników w Mielcu i na prowadzenie jatek rzeźniczych. Co można interpretować w ten sposób, że Mielec jako centrum dóbr, jako wieś parafialna stał się centrum handlowym dla okolicznych miejscowości, które wchodziły w skład dóbr mieleckich. Ten proces, następna data to jest właśnie rok tysiąc czterysta pięćdziesiąty siódmy i tysiąc czterysta siedemdziesiąty, kiedy został wystawiony właściwy akt lokacyjny, osiemnastego listopada wspomnianego roku. Jesteśmy właśnie na montowanej wystawie dotyczącej lokacji miasta Mielca, w której zaprezentujemy duże fragmenty historii naszego miasta. Punktem centralnym jest dokument lokacyjny. Niestety nie posiadamy oryginału, posiadamy siedemnastowieczną kopię papierową. Właśnie prezentujemy ją tutaj w tej gablocie. I teraz może w kilku słowach odnośnie tego, co ten akt zawierał. Był to bardzo, bardzo ważny dokument. Po pierwsze, mieleccy, wystawiając ten dokument, zapewnili wszystkim osiedlającym się na terenie przyszłego miasta dwadzieścia lat wolnizny. To znaczy zwolnili ich z płacenia wszelkich podatków. Te dwadzieścia lat miało służyć temu, żeby ci mieszkańcy e, założyli swoje domostwa, e, jak to dzisiejszymi słowami można powiedzieć, rozkręcili własne biznesy, żeby zaczęli odpowiednio funkcjonować. Aby wybudować te swoje domostwa, mieleccy zagwarantowali wszystkim chętnym wyrąb drewna w swoich lasach pod budowę domostw. Zostało to określone ładnie jako zabezpieczenie belek i drewna dębowego. Ponadto zabezpieczyli również drewno na opał. Wyznaczyli teren, w którym można było wypasać wieprze i maciory. Może śmiesznie to dzisiaj brzmi, ale takie to były czasy. Zabezpieczyli również możliwości handlowe miasta. Mianowicie stwierdzili, że dwa razy w roku będzie się odbywał jarmark tygodniowy. Jeden z terminów był ustalony na dwudziestego pierwszego września na święto świętego Mateusza Ewangelisty. Ponadto co tydzień w sobotę miały być targi cotygodniowe. Mieleccy zaprosili również do osiedlenia się w Mielcu wszelkiego rodzaju rzemieślników.
Wymienili sporo ich właśnie w tym dokumencie lokacyjnym. No, ciekawostka jest taka, że na przykład zapraszali siodlarzy, zapraszali tych, którzy wytwarzali wozy, ale i bardziej pospolite rzemiosła, czyli rzemieślników zajmujących się tkactwem, kowalstwem i tak dalej, i tak dalej. Dość powiedzieć, że ten dokument był bardzo treściwy i on pokazywał, co zresztą później uwidoczniło się w późniejszych latach, że mieleccy bardzo dobrze przemyśleli lokację miasta Mielca, swoimi działaniami wspierali funkcjonowanie miasta. Miasto zostało bardzo szybko zorganizowane. Z ciekawostek można stwierdzić, że już w roku tysiąc czterysta siedemdziesiątym ósmym, więc raptem osiem lat po wystawieniu aktu lokacyjnego, wymieniona była nowa rada i stara rada miejska, wymieniony był wójt sądowy, wymieniony był pisarz miejski, akta ławnicze, więc to wszystko, co stanowiło miejskość. Dodatkowo w roku tysiąc czterysta osiemdziesiątym ósmym mamy informację, że jeden z mieszczan mieleckich zadłużony był u kupca poznańskiego. Więc to pokazuje, że miasto dobrze się rozwijało, dobrze funkcjonowało. Do tego stopnia, że w stosunkowo niedługim czasie zdystansowało dwa pobliskie ośrodki miejskie, mianowicie starszy w prawach miejskich o prawie sto lat Żochów i powstały około, jako miasto około tysiąc czterysta dziewiętnastego roku Przecław. Funkcjonowanie dzisiejsze miasta to jest właśnie pokłosie tego dokumentu, aktu lokacyjnego. Obchodzimy pięćset pięćdziesiątą rocznicę wydania tego dokumentu. Cieszmy się, świętujmy, yy, zgłębiajmy tą najstarszą historię miasta Mielca, bo ona jest naprawdę bardzo, bardzo interesująca, bardzo ciekawa.